Jakby tego było mało, co zrobił Pan Jezus i co świętowaliśmy przez Triduum Paschalne, potem przez oktawę Wielkanocy i to rozciągamy aż na 50 dni. Dzisiaj właśnie ten dzień Pięćdziesiątnicy. Tak na sam koniec, jak taka wisienka na torcie, pojawia się jeszcze coś nowego, co już całkowicie odsłania, czym się Pan Bóg kieruje względem nas i jaki ma względem nas zamysł. Ta uroczystość zesłania Ducha Świętego odsłania całą miłość Pana Boga i całą troskę Boga o mnie i o Ciebie. W czym to widać tak bardzo mocno? Właśnie w imieniu, którym Ducha Świętego nazywamy. Bogu dzięki Kościół przestał już tłumaczyć to imię. Dawniej słyszeliśmy w czytaniu Ewangelii, gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, a dzisiaj usłyszeliśmy, gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca. Z jednej strony można pomyśleć, a jakieś słówka, co to wnosi w moje życie normalnego człowieka i tu będę sobie słówkami się zachwycał. Ale właśnie to dotychczasowe tłumaczenie pocieszyciel nie odsłaniało właśnie, kim ten Duch Święty chce dla mnie być. A Paraklet, dosłowne to znaczenie tego słowa, ono odsłania, kim Duch Święty jest. A więc Paraklet oznacza, siostry i bracia, dosłownie obrońcę sądowego. I jeżeli jesteśmy sobie w stanie z tej rzeczywistości, daj Panie Boże, że większość z nas albo nikt z nas nie musiał korzystać z obrońcy w sądzie, ale możemy sobie już z tego wyobrażenia przywołać osobę, która za wszelką cenę chce wybronić klienta i która wszystko zrobi, żeby znaleźć w kliencie powód do niewinności. I kiedy my dziś przychodzimy do Kościoła, z jednej strony świadomi, kim jesteśmy, mimo tego, że zobaczcie, tyle lat już świętujemy Triduum Paschalne, tyle Wielkanocy za nami, to potem, gdy przychodzi znowu ten taki normalny czas życia pozaświątecznym, potykamy się cały czas o nasze grzechy, słabości, o złości. Potrafimy nieraz bardzo przemyślanie pójść w drogę, która jest przeciwna zbawieniu Ewangelii. I teraz często bywa tak, że nawet i my sami siebie jesteśmy w stanie w jakiś sposób skreślić. Nawet nie potrzebujemy oskarżycieli z boku, ale my sami patrzymy na siebie i mówimy, ja na niebo nie zasłużę. Ja w niebie nigdy nie będę. To niemożliwe. Ja wiem, kim jestem, wiem, jaki jestem i wszystko pamiętam. To jest prawda o mnie.
I teraz właśnie staje obok nas, nie przeciw nam, ale obok nas sam Bóg, Duch Święty, który chce być dla nas obrońcą, obrońcą sądowym, obrońcą, który będzie nas bronił przed oskarżeniami i przed oskarżycielem. Tu jest ciekawe też, że to określenie złego ducha szatan także jest wyjęte z języka sądowego i oznacza oskarżyciela sądowego. Więc już możemy sobie złapać, co te dwa słowa i szatan, i paraklet oznaczają. Z jednej strony ten, który będzie chciał udowodnić za wszelką cenę, że nie należy się nam zbawienie, że należy się nam potępienie, kara, że musimy być odrzuceni. I on tak w nas działa. Tak działa szatan, żebyśmy my sami siebie skreślili i my sami w to uwierzyli. Z drugiej strony Duch Święty, który w nas działa, właśnie nie poddawaj się. To nie jest tak, że właśnie taki pocieszyciel, który nas poklepie po ramieniu, no jakoś dasz radę, jakoś, no uda się coś, może coś z tego wyjdzie. Nie, nie, nie. On staje i On sam nas broni. On sam pokazuje, to Jezus Chrystus wziął, tak, ty jesteś grzesznikiem, ty popełniłeś grzechy, to jest prawda o tobie, ale Jezus poszedł na krzyż i twoje grzechy zgładził. A ty jesteś tym, który to przyjął. I dlatego, siostry i bracia, dzisiaj w tę uroczystość wcale nie chodzi tylko o to, żeby odkryć, że Duch Święty jest parakletem, chce być naszym obrońcą, który jako Duch Prawdy całą prawdę przyniesie. Nie tylko prawdę o naszej słabości i grzechu, ale o tym pięknie, które w twoim sercu jest, o twojej dobroci, która w tobie naprawdę jest, o twojej szlachetności, która cały czas w twoim sercu jest, mimo że nieraz, jak to pięknie Benedykt XVI mówił, ta nasza szlachetność, dobroć, miłość, uczciwość bywa pokryta różnorakim brudem codziennych kompromisów. I teraz z tą całą świadomością podchodzimy do bardzo ważnych decyzji naszego życia. Czy przyjmę działanie Ducha Świętego, mojego obrońcy? Jak to zrobić? Przecież już jestem po przyjęciu bierzmowania, jestem już ochrzczony. No właśnie, siostry i bracia, Duch Święty cały czas działa w Kościele i to wszystko, co się w Kościele dzieje, tak naprawdę dzieje się mocą Ducha Świętego. Jeżeli dzisiaj, jako człowiek wierzący, odczuwam, jestem człowiekiem w stanie grzechu, to Duch Święty chce dzisiaj działać dla mnie i w moim sercu przez odpuszczenie grzechów. Jeżeli ja, wierzący, zdecyduję się pójść do spowiedzi, ksiądz w rozgrzeszeniu wyciąga nade mną rękę i mówi, że Bóg, który zesłał Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów, niech ci udzieli przebaczenia w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Duch Święty działa dziś w konfesjonałach naszego Kościoła.
Kiedy mamy czyste serce i zechcemy przyjąć to, co Jezus za nas zrobił, czyli On za nas spłacił nasz dług, On wziął na siebie nasze winy i dał nam swoje ciało na pokarm. Ksiądz na tej mszy świętej wyciąga ręce nad chlebem i winem. Uświęć, Panie, mocą Twego ducha te dary, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. To Duch Święty działający właśnie przez posługę kapłana na ołtarzu naszym, On sprawi, że będzie dziś tutaj ciało i krew Chrystusa. I to jest, siostry i bracia, ta decyzja, ona się tu wyraża. To jest nasze przyjmowanie działania Ducha Świętego, działającego w sakramentach Kościoła. I dzisiaj my, słabi, normalni słabi, niestety też i grzeszni ludzie, możemy pozwolić, by nasz obrońca przy nas był. Niestety jesteśmy grzesznikami i niestety pewnie mimo naszego szlachetnego postanowienia poprawy jeszcze grzechy popełnimy. Ale On nas wybroni, kiedy pójdziemy do spowiedzi. On nas uratuje, choć my sami uważamy, że nie jesteśmy świętymi i świętymi nie będziemy. On mocą pokarmu, który przyjmujemy od Jezusa, On nam to da, jeżeli będziemy to przyjmowali. A więc staje, zobaczcie, przed nami na koniec świętowania Wielkanocy Bóg. Ojciec, który tak nas ukochał, że zesłał nam swojego Syna, to świętowaliśmy w Triduum Paschalne. Jezus za nas cierpiał, umarł, zmartwychwstał dla nas i posyła nam dzisiaj swego Ducha. To jest wszystko, co jest potrzebne, żebyśmy mogli być zbawieni, mogli być święci. Nigdy to nie jest z nas. To jest tylko dar Pana Boga za darmo. Nasza wolność to jedyny moment, w którym może się zdecydować moje zbawienie albo moje potępienie. I dziś mamy za darmo wyciągnięte całe serce Pana Boga. Duch Święty, Paraklet, którego posyłam was od Ojca, On was doprowadza do całej prawdy. Amen.